21, 30. No w ostatniej fazie pan, że tak powiem, na ten nasz próg tutaj ustawiony się załapał.
Zwolnię chyba.
No właśnie, ta granica 10 km na godzinę mm, jest dosyć niska.
Bo dla mnie 29 to jest o Jezu.
Rzeczywiście chyba trudna do wyegzekwowania i do utrzymania na takiej ścieżce.
Te 10 km na godzinę w takich miejscach, jeszcze raz podkreślam, jest jak najbardziej uzasadnione.
A te nasze ścieżki pomorskie, trójmiejskie, gdańskie są bardzo niebezpieczne?
Tutaj muszę się odwołać do statystyki. No, w, w ubiegłym roku prawie 180 zdarzeń z udziałem rowerzystów, e, ponad 100 wypadków, 106 z tego co chyba dobrze pamiętam. E, no to są dosyć duże liczby, bodaj do 15 sierpnia tego roku. No właściwie osiągnęliśmy taki pułap, jaki dwa lata temu w ciągu całego roku na terenie Gdańska. Mamy kolejnego rowerzystę, 22, 24. Ilość rowerów, która się porusza po terenie miasta, z roku na rok rośnie. No rośnie też liczba dróg rowerowych. Zachęcamy po części do tego sposobu e, przemieszczania się, przy czym mówię, no jak w każdym rodzaju transportu, zdrowy rozsądek no, powinien być przede wszystkim. No i tutaj, tak jak pan redaktor zauważył, sygnał dźwiękowy wskazuje na to, że jednak ten próg 30 km został przekroczony. 31 pokazało urządzenie.